Panie ministrze, proszę o zabranie głosu.
Tak, dziękuję bardzo. Oczywiście sytuacja jest bardzo gorąca, bo przecież i trwa posiedzenie Sejmu i jutro posiedzenie rządu. Wiemy, co dzieje się i działo się w południowej Polsce. Dzisiaj wiemy, że fala powodziowa zbliża się do województwa zachodniopomorskiego. To wszystko były rzeczy, które w ostatnich tygodniach były najważniejsze, w związku z czym też w sposób naturalny wszystkie inne sprawy były troszkę wstrzymane. I również kwestia dotycząca nowelizacji ustawy o szkolnictwie wyższym, no bo nie jest to w takiej sytuacji najważniejsza sprawa. Natomiast ja ogromnie serdecznie chciałem podziękować i wczoraj dziękowałem rektorom uczelni za te zaangażowanie i bardzo szybką reakcję, jeżeli chodzi o pomoc powodzianom, pomoc służbom, bo poprosiłem o to, ażeby rektorzy udostępnili bazę noclegową, a więc akademiki dla wszystkich potrzebujących, dla służb, które pomagały w trakcie powodzi i to było zrealizowane. Podobnie jeżeli chodzi o kwestie związane z zapomogami, no bo przecież z tych terenów oprócz tego, że są uczelnie, bo mamy informacje o 3 uczelniach zawodowych, które ucierpiały w trakcie powodzi. Natomiast wiadomo, że jest wielu młodych ludzi, którzy po pierwsze pracują przy usuwaniu skutków powodzi, a po drugie studiują często w różnych miejscach w Polsce i też potrzebują pomocy, w związku z czym rektorzy uruchomili środki na zapomogi. Mamy informacje z bardzo wielu uczelni, że wszystkim tym studentom, którzy i studentkom, którzy ucierpieli, takie zapomogi będą udzielane, więc tutaj też uspokajam, jeżeli chodzi o te kwestie, nikt nie zostanie sam. Będziemy również jako resort i jako uczelnie pomagali wszystkim poszkodowanym. Natomiast założyliśmy sobie w planach resortu, że w pierwszym półroczu będziemy prowadzili rozmowy i konsultacje czy prekonsultacje dotyczące tego, czego oczekuje środowisko, jeżeli chodzi o nowelizację ustawy o szkolnictwie wyższym. I później resort na podstawie tych konsultacji przygotuje projekt ustawy. No i ze względu na to, że zbliża się nowy rok akademicki, to też chciałbym króciutko przedstawić główne cele i założenia, jak ten dokument pojawi się na stronach Rady Ministrów, to też szczegółowo będziemy mogli o tym rozmawiać, bo nie chcę dzisiaj do każdego paragrafu się odnosić, bo wyszedł nam z tego dosyć obszerny materiał i obszerna nowelizacja. Natomiast główny cel nowelizacji to uporządkowanie spraw, jeżeli chodzi o szkolnictwo wyższe, o kwestie jakości kształcenia i tu jest absolutnie powszechna zgoda środowiska akademickiego i też trzeba jednoznacznie powiedzieć, wczoraj często to wybrzmiewało w rozmowach z rektorami, że są bardzo zaniepokojeni, że różne rzeczy, które się wydarzyły w ostatnich miesiącach czy w ostatnich latach, kładą się cieniem na całym środowisku akademickim i na wszystkich uczelniach, a przecież gro uczelni, większość uczelni funkcjonuje zgodnie z prawem, kształcąc na wysokim poziomie młodych ludzi. No i też jest powszechna zgoda na to, ażeby rzeczywiście ten temat uporządkować. No więc z tych głównych rzeczy, które chcemy wprowadzić, to rzeczywiście zwiększenie kompetencji ministra nauki w stosunku do uczelni, które nie działają zgodnie z prawem. Uczelni niepublicznych, które nie działają zgodnie z prawem, a więc uczelnie, które nie respektują rozporządzeń ministra, nie kształcą zgodnie z tymi rozporządzeniami, mają negatywne opinie PAKI dotyczące prowadzonych kierunków, to żeby na podstawie tych wszystkich informacji minister miał prawo do tego, aby taką uczelnię likwidować. Dzisiaj jest tak, że minister musi prosić właściciela o to, żeby sam sobie taką uczelnię zlikwidował. No więc uważamy, że to jest absolutnie ze szkodą dla studentów, dla młodych ludzi, w związku z czym musimy bardzo szybko reagować, żeby takie w przyszłości przypadki nie miały miejsca. Druga bardzo istotna zmiana, która ma uporządkować rynek studiów podyplomowych, będziemy chcieli, ażeby prawo do prowadzenia studiów podyplomowych na danym kierunku miała tylko uczelnia, która prowadzi studia pierwszego stopnia. Wychodząc z założenia takiego, że jeżeli ktoś chce uczciwie na studiach podyplomowych kształcić kadrę, to musi mieć kadrę nauczycieli, która wie i prowadzi studia pierwszego stopnia i jest ekspertami, fachowcami. Wtedy jest gwarancja, że takie studia podyplomowe to rzeczywiście będą dawały dyplom uprawniający do jakiegoś zawodu, czy to trenera, nauczyciela, psychologa, bo przecież w tej chwili też pracujemy nad tym rozporządzeniem, więc to jest ten kierunek. Druga rzecz, która w ostatnim czasie jest bardzo kontrowersyjna i wzbudza bardzo, bardzo wiele emocji, no to jest uszczelnienie systemu wizowego dla studentów. Chcę wyraźnie podkreślić, bardzo nam zależy na tym, aby coraz więcej studentów zagranicznych przyjeżdżało na polskie uczelnie, bo naprawdę mamy i zaplecze, i kadrę, i możemy kształcić wiele osób z zagranicy. Natomiast prawda jest taka, że doszło do wielu patologii i pewnie za chwilę, jak raport NIK-u będzie opublikowany, to też się dowiemy, ile tam jest podejrzeń o wyłudzanie wiz w związku z funkcjonowaniem przynajmniej niektórych uczelni, które zamiast kształcić studentów, po prostu załatwiały tylko wizę i nigdy na oczy tych studentów nie widziały. Więc to chcemy zrobić w sposób następujący. Po pierwsze, będzie ustalenie takie, że na polskiej uczelni, obojętnie publicznej czy prywatnej, nie może być więcej studentów zagranicznych niż studentów polskich, no bo co do zasady polska uczelnia powinna kształcić polskich studentów i polską młodzież, natomiast jeżeli chodzi o gości z zagranicy i studentów zagranicznych, to jest działalność dodatkowa, przynosząca dodatkowe przychody. No i absolutnie chcąc całą tą patologię zlikwidować, to chcemy dać prawo do kształcenia studentów tylko dla uczelni akademickich, a więc mających przynajmniej jeden kierunek w kategorii B+, no bo wtedy daje to prawie 100-procentową gwarancję, że mamy do czynienia rzeczywiście z uczelnią, która normalnie działa, normalnie funkcjonuje. Mamy zgłoszone uwagi z uczelni zawodowych, więc pewnie będziemy również je uwzględniać, że na uczelniach państwowych, zawodowych też są studenci zagraniczni, więc też będziemy dawali możliwość, aby ta wymiana studencka mogła się odbywać. Kolejna rzecz to jest doświadczenie Ministerstwa Nauki po całym cyklu wyborczym, jeżeli chodzi o uczelnie wyższe. Przyznam się szczerze, że mieliśmy bardzo dużo skarg, dużo zastrzeżeń, w związku z czym wychodzimy z założenia takiego, że musi wrócić demokracja na wyższe uczelnie. Dochodziło do patologii wykorzystywania przez rady uczelni, które w obecnie funkcjonującej ustawie de facto miały prawo wybierania rektorów. Z tego względu, że Senat wskazywał w pierwszym etapie wskazywał kandydatów na rektorów, nie wiem, jakich było dwoje czy troje, to Rada Uczelni mogła tylko zarekomendować jednego i pozytywnie zaopiniować jednego i tylko ten jeden podlegał wyborom elektorskim. No więc uważamy, że nie może żadna zewnętrzna struktura, przecież rady uczelni są poza uczelniami, złożone z osób, które nie funkcjonują na uczelniach, nie może mieć wpływu na wybór rektora, bo powinno to być wyłączne prawo studentów, pracowników i kadry naukowej uczelni, więc tę kompetencję opiniowania czy rekomendowania rektorów usuwamy, jeżeli chodzi o rady uczelni. Od razu też sygnalizujemy, zdania są podzielone, mam wrażenie, że połowa środowiska w ogóle chce likwidacji rad uczelni, połowa uważa, że trzeba utrzymać, ale ograniczyć kompetencje. Poddajemy to pod publiczną dyskusję. Podobnie chcemy demokratyzować uczelnie i ustalamy minimalny próg elektorów na 80 elektorów. W związku z czym to jest też istotna sprawa, bo da to możliwość większej reprezentacji, jeżeli chodzi o ilość osób, które będą wybierały rektora czy rektorkę uczelni. No i jeżeli chodzi o rady uczelni, też stawiamy na młodych naukowców. Chcielibyśmy, żeby oni też uczestniczyli w życiu uczelni, więc też taką propozycję składamy. Wzmacniamy uprawnienia studentów i doktorantów. Stawiamy na to środowisko, bo wychodzimy z założenia takiego, że bez studentów, bez doktorantów nie będzie polskiej nauki za 10, 20, 30 lat, więc dzisiaj ci młodzi ludzie muszą mieć zabezpieczone normalne funkcjonowanie, normalny tryb nauki na uczelniach. No więc wzmacniamy temat związany z Rzecznikiem Praw Studenta i Rzecznikiem Praw Doktoranta. To jest postulat z tych środowisk. Rzeczywiście biorąc pod uwagę ilość różnych skarg, i to samorządy studenckie nam to też sygnalizują, ilość różnych skarg, mamy do czynienia z bardzo poważnym problemem, więc chcielibyśmy, żeby te instytucje zaczęły normalnie działać i funkcjonować. Chcielibyśmy, ażeby rektorzy również mogli mieć możliwość udzielania zapomóg dla doktorantów, no bo oni dzisiaj mają stypendia doktoranckie i też będziemy dyskutowali o poziomie tych stypendiów, natomiast chcemy, aby te zapomogi również mogły dotyczyć doktorantów. No i na to zwracali uwagę studenci. Chcielibyśmy dać rektorom większą elastyczność, jeżeli chodzi o udzielanie stypendiów, czyli nie tylko za wyniki w nauce, nie tylko stypendia socjalne, ale być może za wyniki dotyczące pracy społecznej, za wydarzenia kulturalne, za różne inne rzeczy. Warto dzisiaj tych młodych ludzi nagradzać i zachęcać do tego i działać tak, ażeby tę swoją aktywność na uczelniach zwiększali. Kolejna rzecz to jest to, co jest wpisane i o czym mówimy, jeżeli chodzi o strategię ministerstwa. My dzisiaj chcemy, aby środki budżetu przekazywane na badania, rozwój, na naukę w Polsce, na wyższe uczelnie, na dydaktykę, żeby były wydawane efektywnie, a nie efektownie. Niestety często mamy do czynienia z sytuacją taką, że buduje się wiele różnych obiektów, które później nie są wykorzystywane i też z tego powodu zależy nam na tym, ażeby uczelnie ze sobą współpracowały, żeby uczelnie wzajemnie sobie udostępniały tą bazę i docelowo, żeby też się łączyły, bo prawda jest taka, że większa uczelnia to po pierwsze mniejsze koszty obsługi i efektywność wydawania środków budżetowych, po drugie zwiększenie efektywności wykorzystania bazy, bo w jednej uczelni są wolne sale wykładowe niewykorzystane, w drugiej trzeba budować dodatkowy budynek po to, żeby mieć te możliwości. Podobnie jest ze wszystkim i z bazą socjalną, bazą akademików, bazą sportową, więc uczelnie, które się połączą, na pewno będą miały większe możliwości mądrego, roztropnego wydatkowania środków finansowych, ale też większe możliwości pozyskiwania środków zewnętrznych, bo nie muszę nikomu tłumaczyć, większa uczelnia to większe szanse na to, żeby funkcjonować w tych międzynarodowych aliansach, żeby zdobywać środki zewnętrzne, bo to jest jednak, jakby nie patrzeć, większy potencjał. No i oczywiście my, i to od razu sygnalizuję, ustawowo nie będziemy nikogo do tego zmuszali, czyli to nie jest tak, że my będziemy nakazywali, że to jest jakiś obowiązek. To musi wynikać z oddolnych inicjatyw, to musi wynikać z mądrości danego środowiska akademickiego i współpracy z władzami lokalnymi, no bo tutaj istotną rzeczą są też samorządy, więc będzie stworzony taki mechanizm, czyli pierwszy etap federalizacja uczelni, a więc jako taki etap przejściowy, zakończony łączeniem, więc też takie prośby były ze strony uczelni, że no muszą mieć czas na to, żeby przygotować nowe struktury, żeby zobaczyć, jak ten majątek można wykorzystywać, więc wyszliśmy naprzeciw tym postulatom i takie zapisy wpisaliśmy. No i oczywiście premia za łączenie uczelni czy za łączenie instytutów badawczych, bo to też dotyczy instytutów badawczych, to jest inna ustawa, ale premia to będzie 10% zwiększenia subwencji, która przysługuje za dany rok, czyli jeżeli mamy dwie uczelnie, które otrzymują po około 200 milionów rocznej subwencji, a więc to są te średnie uczelnie, to razem mają 400 i dostaną dodatkowo 40 milionów, a więc 10%, więc jest o co walczyć i to jest oczywiście rozwiązanie stałe, które jest wprowadzone w momencie podjęcia takiej decyzji. To są te główne rzeczy, bo mówię, nie chciałbym się tu co do szczegółów póki co wypowiadać. Jak zobaczycie Państwo projekt tej ustawy, to pewnie będzie jeszcze więcej pytań, będzie okazja, żeby się spotkać. Więc ja kończąc przede wszystkim życzę polskim uczelniom, kadrze naukowej, rektorom spokojnej pracy w roku akademickim 24-25. Życzę satysfakcji z tej pracy, a studentom, żeby mieli jak najmniej stresów, jak najmniej kłopotów i żeby byli zadowoleni z tego, jak te studia są prowadzone, żeby byli pewni, że jak ukończą studia, to będą mieli dyplom, który będzie uprawniał do dobrze płatnej pracy i mam nadzieję, że tak będzie, a rolą ministerstwa jest, aby w tych wszystkich działaniach pomagać i to będziemy czynili tak jak w tym roku, również w roku następnym.
Dziękujemy bardzo, panie ministrze. Teraz chwila dla dziennikarzy. Czy macie państwo jakieś pytania?
Dzień dobry, Anna Bugajska, Polska Agencja Prasowa, Dział Nauki. Moje pierwsze pytanie dotyczy ustawy wizowej. Co ona dokładnie zmieni w sytuacji studentów zagranicznych i jakie są jej główne zapisy, jeśli dotyczące właśnie uczelni? I drugie pytanie, kiedy projekt ustawy o szkolnictwie wyższym trafi do wykazu prac legislacyjnych?
Mam nadzieję, że jeżeli chodzi o wykaz prac legislacyjnych, to stanie się w październiku i być może nawet w przyszłym tygodniu. Natomiast jeżeli chodzi o ustawę wizową, jesteśmy w stałym kontakcie z Ministerstwem Spraw Zagranicznych i tam nawet też jest prośba taka, bo może być tak, że ta ustawa dotycząca wiz, ona będzie szybciej niż ustawa o szkolnictwie wyższym, więc my nie mamy żadnego problemu, żeby w tamtej ustawie wpisać te zapisy, o których tutaj mówiliśmy, dotyczące studentów i uczelni, więc możemy to tak zrobić. Główna zmiana, która jest w tej chwili dyskutowana, to jest zmiana roli Narodowej Agencji, czyli NAWY, Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej, bo jest taka koncepcja i nad nią w tej chwili pracujemy. To będzie wymagało wzmocnienia tej agencji, ale chcielibyśmy, żeby ta agencja miała wiodącą rolę w weryfikowaniu tych wszystkich studentów, potencjalnych studentów, którzy mają się pojawić na polskich uczelniach, więc to będzie wymagało sporych nakładów finansowych, ale myślę, że raz na zawsze trzeba to zrobić i musi być jedno miejsce, gdzie po prostu będziemy wiedzieli o tym, że student, który przyjeżdża na daną uczelnię, to ten dyplom to rzeczywiście jest dyplom ukończenia średniej szkoły w tym kraju, z którego przyjeżdża, więc to będzie bardzo radykalna zmiana.
Upewnię się jeszcze, co w przypadku obecnie zrekrutowanych studentów, którzy mają kłopoty z wjazdem do Polski.
Mają kłopoty, więc to już jest po stronie Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Też wczoraj z rektorami o tym żeśmy rozmawiali. Będziemy prosili, żeby w tym zakresie również troszkę elastyczniej do tego podchodzić. Będzie problem w tym roku i co do tego nie ma wątpliwości, no ale to jest niestety ten efekt tej afery wizowej, więc zawsze tam odłamkiem również szkolnictwo wyższe dostaje.
Kolejne pytanie, proszę.
Dzień dobry, Alicja Gardulska, Gazeta Wyborcza. To ja jeszcze dopytam o tych studentów zagranicznych, bo to bardzo ciekawe, panie ministrze, szczególnie ta zapowiedź 50%, bo właśnie, bo mamy na stole propozycję MSZ-u i tam była mowa, żeby nie mogło być, że szczególnie, to było tak trudno sformułowane, tam chodziło o 100%, a takich uczelni nie mamy.
Wiem.
Czyli pan, znaczy mamy tam chyba 90 parę, ale 100%.
Mamy, też mamy. 99,9.
99, tak.
No to jeden student polski może jest.
A tutaj pan minister mówi 50%, czyli radykalniej. Ale najważniejsze moje pytanie brzmi, bo tam też były pomysły takie dotyczące na przykład egzaminów obowiązkowych. Czy te rzeczy też pan i ministerstwo bierzecie pod uwagę? No bo tamte też dotyczą zmian w naszej ustawie, więc jak to czytać?
Oczywiście.
Tamte zapowiedzi z tymi zapowiedziami?
Czytać bardzo prosto. Jesteśmy w trakcie rozmów i opiniowania z Ministerstwem Spraw Zagranicznych. To jest wszystko jeszcze na etapie roboczym. Myśmy poinformowali, że w swojej ustawie wpisujemy te zapisy, o których tutaj mówimy i ministerstwo i minister prosił, czy może to zaimplementować do swojej ustawy. My mówimy, że może, więc jak zaimplementuje, bo nasze propozycje idą dalej niż propozycje MSZ-u, to wiadomo, że MSZ się ze swoich propozycji wycofa, więc tutaj nie ma żadnego absolutnie zagrożenia. Natomiast co do egzaminów, co do weryfikacji, to dzisiaj kluczową sprawą jest potwierdzenie dyplomu i stworzenie również takiego systemu, gdzie szybko będzie można to wszystko weryfikować i stąd jest rola NAWY. Plan w tych rozmowach, który się pojawił, jest taki, że na uczelniach w systemie Polon będziemy wpisywać i uczelnie będą wpisywać również kandydatów na studentów, którzy zaaplikowali i tych, które uczelnie już zaakceptowały. No i wtedy MSZ, mając dostęp do systemu Polon, będzie bardzo łatwo mógł sprawdzić po nazwisku, czy to jest zaakceptowane i to oczywiście będzie ta akceptacja następowała po pozytywnej weryfikacji przez NAWę, więc to są już szczegółowe bardzo rzeczy.
Właśnie pamiętam, że ten pomysł wyszedł chyba ze strony ministerstwa, bo pan minister o tym mówił, żeby te systemy się widziały.
Tak, tak. Tak jest.
Chyba tą taką nowością rzeczywiście jest to, żeby sprawa tych egzaminów właśnie, że tam się pojawia to rozwiązanie, prawda? Żeby to uczelnie musiały to mocniej wziąć na siebie, żeby to już było zapisane, że muszą.
Tak i no więc też o tym będziemy dyskutować, bo to też wzbudzało wczoraj emocje na spotkaniu.
Czyli to otwarta sprawa, jak rozumiem.
Absolutnie jest otwarta sprawa. W mojej ocenie, jeżeli Narodowa Agencja przejmie na siebie, chociaż nie będzie to łatwe i to pewnie szybko się nie stanie, ale docelowo, jeżeli przejmie na siebie obowiązek weryfikowania tych kandydatów na studentów, to rozwiązuje problem, tam żadnych egzaminów nawet nie trzeba będzie.
Okej. Panie ministrze, to ja jeszcze dopytam, bo to bardzo ważne też pan mówi, że konsolidacja, ale też zgodził się pan, żeby wcześniej federalizacja, o to uczelnie postulowały, ale czy te większe pieniądze też już na etapie federalizacji, czy dopiero jak się zdecydują połączyć? Bo to pewnie też gdzieś ta zachęta.
No, pani redaktor świetnie czuje uczelnię, bo przecież wiadomo, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
No właśnie.
Oczywiście, że tak. W momencie, kiedy będzie taka umowa federalizacyjna, pewnie będziemy uruchamiali granty dla tych uczelni i będziemy chcieli również finansować ten etap przygotowań, bo to będzie wymagało jakichś tam analiz, różnych rzeczy, więc jesteśmy na to przygotowani.
To super, czyli wsparcie też na etapie tego przygotowania do łączenia.
Wsparcie na etapie federalizacji i przygotowania do łączenia, natomiast w zapisie ustawowym jest tak wpisane, że jak się nie połączą, trzeba będzie te pieniądze zwrócić. Także jest.
A, jest haczyk. <laughs> Okay. No dobrze, to jeszcze tylko ostatnią rzecz, panie ministrze, o tą likwidację, bo to też bardzo ciekawe, uczelni niepublicznych, bo to pewnie będzie gorący temat.
Bardzo gorący.
Bo pan minister mówi, że będzie tutaj taka możliwość. Tylko jak sobie myślę, bo pan minister wymieniał, że te negatywne opinie PAKI, czy tylko że no, w przypadku takiego Humanum, jak wiemy, oni mieli dobre opinie PAKI co do kierunków. Więc moje pytanie brzmi, czy mógłby pan minister troszkę zdradzić tego mechanizmu, który, znaczy jak to będzie działało, że która uczelnia będzie się obawiać?
Wszystkie, które oszukują młodych ludzi w Polsce, już mogą się obawiać, więc tu każdy wie, co robi. Jeżeli ktoś prowadzi podyplomowe studia psychologiczne czy z psychologii 100% online, bądź jakiś inny kierunek 100% online, to się może obawiać i co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Natomiast zwracam uwagę na jedną rzecz. Oczywiście były te pozytywne opinie PAKI, ale zakładam, że po 15 października coś się jednak zmieniło, w związku z czym na pewno już nie będzie takiej uczelni w Polsce, która dostanie zgodę w przeciągu 2 miesięcy czy 3 miesięcy na 43 kierunki, więc to w ogóle w grę nie wchodzi. To jest bomba atomowa w rękach ministra i co do tego nie ma wątpliwości. Natomiast to jest już odpowiedzialność każdego z ministrów, no bo z tego można skorzystać, a jeżeli się skorzysta, to się też naraża na odpowiedzialność, więc to muszą być absolutnie niezbite dowody łamania prawa i niezbite dowody działania niezgodnie z ustawami i wtedy taką broń atomową dopiero można wykorzystywać. Natomiast musimy mieć to w mojej ocenie zapisane po to, żeby nikomu przez myśl już nie przeszło zakładać tego typu szkół, no bo to się dzieje ze szkodą dla młodych ludzi w Polsce i naprawdę jest mi bardzo żal, że dają się skusić na te reklamy i później są oszukiwani i płacąc jeszcze swoje ciężko zarobione pieniądze, czy przez nich, czy przez rodziców. To po prostu musimy ukrócić i też uspokajam. To nie znaczy, że nie będzie prywatnych uczelni w Polsce, bo mamy przecież świetne uczelnie prywatne o wielkiej renomie, więc tutaj nie ma absolutnie żadnego zagrożenia. Cieszy mnie to, że również ze strony uczelni prywatnych płyną głosy: panie ministrze, niech pan to uporządkuje, bo to uderza również w nas, bo wszyscy mówią, że jesteśmy takimi samymi złodziejami i też źle działamy, więc chcę, żeby to był wyraźny sygnał do całej społeczności akademickiej. Porządkujemy to dla dobra waszego i naszego i dla dobra przyszłych studentów i po prostu będziemy w tym zakresie konsekwentni. A co do tego, kiedy, jeżeli ta ustawa przejdzie w takiej formule, kiedy minister skorzysta, kiedy nie skorzysta, to myślę, że również trzeba będzie wyraźnie to sobie powiedzieć, jakie muszą być przesłanki, również w trosce o bezpieczeństwo każdego z ministrów nauki w przyszłości.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy bardzo za obecność.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego w nowym roku akademickim. Dzięki. <laughs>